Hej! W ten pochmurny dzień przenosimy się do tajemniczej szkoły Cimmeria. Dzisiaj będziemy rozmawiać o drugim tomie Wybranych, czyli Dziedzictwo. Na temat pierwszego tomu nie nakręciłam żadnego filmiku, ponieważ był, była wzmianka w Bookatonie i uznałam, że to jest bez sensu. Oczywiście zaznaczam, że polecam oglądanie tylko tym, którzy przeczytali pierwszy tom Wybranych, bo mogą być tu lekkie spoilery. W pierwszej części poznajemy Ali, która z powodu trzech aresztowań zostaje wysłana do szkoły z internatem. Gdy się zjawia w tamto miejsce, uważa tę szkołę za dość dziwną. Szkoła wygląda jak mur wiktoriański i wygląda jak straszne zamczysko, co jest takie dość tajemnicze. Szkoła obowiązuje wiele zasad, których nie można złamać. Ali tutaj właśnie spotyka przyjaciół, zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni, zaczyna się uczyć, zaczyna się przykładać do nauki, odkrywa wiele tajemnic, ma też rozterki sercowe oraz poznaje tę szkołę z innego punktu widzenia. Tutaj również można powiedzieć, że dzieje się bardzo dużo tajemniczych zjawisk. Życie Ali zmieniło się po śmierci jednej z bohaterek w pierwszej serii i po prostu Ali stała się zupełnie inną osobą. Pierwsza część była opisywana w semestrze letnim. Kiedy wracamy do ponownego czytania Wybranych, czyli do drugiej części, pojawia się tutaj już sezon jesienny. I tutaj właśnie Ali została przyjęta do nocnej szkoły oraz wybrała już swojego wybranka serca. Właśnie Ali jest rozdarta pomiędzy Sylwianem a Carterem i moim zdaniem powinna być z Sylwianem, a nie z Carterem, bo Cartera nie lubię. W tej części Ali wybrała Cartera i jest z Carterem, co moim zdaniem jest bardzo złe. Książka trzymała w napięciu do ostatnich stron. Myślałam w ogóle, że znowu tutaj zostanie wprowadzony jakiś wątek, może w drugiej części jednak nie został. Jest to w sumie, mogę powiedzieć, że kryminał. Taki thriller, skrywanie tajemnicy przez szkołę przez tyle lat, którą Ali próbuje w końcu odgadnąć, choć zostaje wyjaśnione bardzo wiele spraw. Ali właśnie doszła do tej nocnej szkoły, poznaje tam nowych przyjaciół. Końcówka książki mną bardzo wstrząsnęła, ryczałam normalnie tyle. Nie mogę uwierzyć, że tak się stało, bo po prostu końcówka wstrząsnęła moim sercem. Ali pokazuje nam tutaj właśnie coraz większe rozterki między Sylwianem a Carterem, ponieważ nie może powiedzieć Carterowi, że go nie kocha, ale nie może też powiedzieć Sylwianowi, że go nie kocha. To tutaj może się wydawać wątkiem jak w Zmierzchu, ale powiem, że wątek w Zmierzchu, rozterki między Jacobem a Edwardem mnie bardzo wkurzał. Tutaj jednak są powody, dlaczego jest właśnie Ta, ta rozterka pomiędzy dwoma chłopakami. Ali tutaj e, zaszywa się z wieloma osobami, jednak pakuje się w coraz większe kłopoty. Ma coraz większe problemy z dyrektorką Izabel i coraz więcej łamie praw. Jednak nie mogą jej wyrzucić ze szkoły ze względu na jej pochodzenie. Okazuje się tutaj też, że główna bohaterka ma inne pochodzenie niż myślała, co nie jest spoilerem, bo to jest na początku książki. Oczywiście o książce samej nie będę Wam opowiadać, jednak yy, chwyciło mnie za serce. Autorka po prostu pisze cudownie te książki. Tak się wciekawiłam, że od razu sięgnęłam po trzecią część i jestem na setnej stronie. Yy, książka normalnie mną zawładnęła i się cieszę, że przeczytałam pierwszą część yy, w okresie bookatonu. Czy dałam radę i czytam kolejne. Druga część, muszę powiedzieć, że chyba moim zdaniem była lepsza, bo było więcej akcji. Pierwsza to było wprowadzenie po prostu do tej historii, druga już się bardziej rozkręca, a czytając trzecią po prostu jestem taka szczęśliwa i muszę zamówić kolejne tomy, które Wam zrecenzuję. Autorka po prostu porusza nasze serce, pomimo moim zdaniem wielu stron, bo niby to jest czterysta stron, ale tyle się dzieje, że mogę powiedzieć, że naprawdę to jest wiele stron. Nie mogę odłożyć tej książki na bok, cały czas myślę, jakbym sięgnęła po nią, jakbym ją przeczytała. Jednak po prostu yy, czytałam ją w jakieś dwa dni i powiem Wam, że je, mogę powiedzieć, że ta seria jest jedną z moich ulubionych. Od razu Wam powiem, czemu nie lubię Cartera. Yy, uważam, że Sylvian jest po prostu lepszy dla Ali. Sylvian jest tajemniczy, troszczy się o nią, jest taki właśnie typowym przystojniakiem yy, ze szkoły. Yy, po prostu każdy się na niego rzuca. Ali może go mieć, bo on się w niej zakochał i Ali powinna mu się oddać. Moim zdaniem Carter jest taką mazgają. Yy, nic nie może zrobić i nawet tu widać w tej części, kiedy to Ali pokazuje, że po prostu Carterowi niezbyt ufa i po prostu w takich poważniejszych sprawach idzie do Sylwiana. Sylwian jest po prostu kimś wspaniałym, on jej zawsze pomoże, nawet jeżeli naraża siebie. Sylwian jest po prostu osobą, na której każda dziewczyna by oszalała, a Carter moim zdaniem jest taką ciapą i nic jej nie daje, użala się nad sobą. Ali to chyba zauważy kiedyś, mam nadzieję. I że będzie z Sylwianem, bo marzę o tym. Książka po prostu zawładnęła moim sercem, nie mogę przestać czytać tej serii i po prostu tak Wam mega ją polecam. Powiem Wam, że, zaczęcie, że moja historia z tą serią zaczęła się przypadkowo, ponieważ yy, wymieniłam się z koleżanką, bo Mroczne Umysły bardzo, bardzo mi się nie podobały i odłożyłam ją i koleżanka się ze mną wymieniła na wybranych. Dziedzctwo dostałam od kuzynki, tom, kolejny tom, Zagrożenie dos-, też dostałam z wymiany i po prostu dzięki tym książkom moje życie się zmienia, bo nie lubiłam kryminałów, jednak tu mogę powiedzieć z czystym sercem, że mamy tu wątek kryminalny, yy, tu jest jakaś tajemnica, jest dużo zabójstw, jest właśnie dużo walki. Moim zdaniem właśnie jest to książka kryminalna, bo nie jest to fantastyka, nie mogę tego załapać te-, też do New Adult. Jest to taka książka właśnie, mo-, mogę powiedzieć, kryminalna i Książka zawładnęła moim sercem. Stawiam ją obok moich najlepszych serii, czyli Dotyku Julii i Pretty Little Liars. Po prostu książka sprawiła, że czuję się jak w innym świecie i sama chciałabym uczęszczać do tej szkoły. Ja bardzo lubię książki o tematyce z wiktoriańską Anglią. Tutaj jednocześnie nie mamy takiego wątku, jednak budynek wiktoriański w Anglii sprawia, że po prostu czułam się cudownie czytając to i, i czytając o tych pomieszczeniach, jak ta szkoła jest rozmieszczona. Poza tym typowe angielskie mundurki, których nie mamy w Polsce, a uważam, że fajnie byłoby je wprowadzić. I życie nastolatków, i ich rozterki, ich problemy. Kończąc tą książkę, fabuła po prostu nam zawładnęła i sądzę, że wami też zawładnie, jeżeli przeczytaliście pierwszy tom i to oglądacie, wiecie, o czym mówię, lub oglądacie to, polubicie spoilery. Ale powiem wam, że książka jest cudowna i musicie po nią sięgnąć. I po prostu liczę, że to zrobicie w najbliższym czasie, bo sądzę, że ta książka jest idealna na wakacje. Możecie tutaj się przenieść w inny świat, w świat szkoły, tak naprawdę kto chce wracać w wakacje do szkoły. Jednak to jest zupełnie inny świat i tutaj mamy pokazaną walkę z Natanielem. To też nie jest spoilerem, bo dowiedzieliście się o tym w pierwszej części. Jeżeli czytaliście pierwszą część, wiecie, kim jest Nataniel. Uważam, że po prostu książka jest wspaniała i pozwoliła mi się przenieść w taki inny świat. Oceniam ją dziewięć na dziesięć, jest to bardzo wysokim wynikiem. Tak samo oceniam pierwszą część. Książka po prostu jest cudowna. Normalnie tak zawładnęła moim sercem, że nie mogę przestać o niej mówić. Wszystkim ją polecam, nie mogę się od niej oderwać. Cały czas myślę, żeby czytać kolejne strony. Jestem zdruzgotana, że jestem już na setnej stronie e, kolejnej części, a nie kupiłam czwartej. Kolejną część pewnie też Wam zrecenzuję, ale mam świadomość tego, że dużo osób nie będzie tego oglądać, ponieważ mało kto przeczytał pierwszą część. Chciałabym zrobić dla Was Q and A i jeżeli chcecie coś takiego, możecie na dole właśnie zadawać mi pytania, na które na pewno zajrzę i odpowiem w następnym filmiku, jeżeli będzie ich dużo. Chcę Wam też powiedzieć, że nadal macie na dole linka do mojego fanpage'a na Facebooku. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!